15 graczy kontra jeden cheater. Zastanawiam się, jak to jest mieć wallhacka, aimbota, triggerbota, speedboosta i wiele innych cheatów w GTA 5. A w dzisiejszym odcinku będę musiał przejechać całą mapę używając cheatów. Dodatkowo mam 3 życia, więc jeżeli zginę 3 razy, odcinek się momentalnie kończy. A my sprawdźmy, czy rzeczywiście cheaty są takie mocne? No i witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Dzika, moi drodzy, dzisiaj cheatujemy. W jaki sposób? Zobaczcie teraz to. Widzowie, pierwsza z funkcji, którą mamy na starcie, to jest S. W takim razie ja zaczynam za 3, 2, 1 i ci goście będą mnie próbowali dzisiaj zatrzymać, ale nie w taki prosty sposób, jak wam się wydaje. Oni do dyspozycji mają broń palną, prawda? Ja też mam broń palną i widzowie, patrzcie to. Już zdjąłem jednego gościa z aimbota. Patrzcie teraz to. Następni. Bum, bum. No i moi drodzy widzowie, już zdjąłem kilka osób, a odcinek... O, ale kozak jakiś, widzowie, dobra, rozstrzeliwujemy tu wszystkich po kolei. Patrzcie to, rozstrzeliwuję gościa. Ha, pewnie myślicie, gość strzela z jakiegoś karabinu, a ja wam powiem, nie, strzelam z broni, zwykłej broni. Widzowie, ich jedyną taktyką tak naprawdę jest błaganie o litość, dopóki nie dostaną lepszej broni, bo aktualnie z pistoletami to oni nic nie mogą zrobić. To zobaczcie, jak ich masakruje tym aimbotem. Patrzcie to, bum, ale dostał banie. Ale dostał banie! Moi drodzy, patrzcie to. Następny gość, obrywa. I kolejny, i kolejny. Oni nie mogą do mnie realnie podjechać, widzowie, bo dostają w trąbę. Zobaczcie, jak to wygląda. Ten coś tam próbuje na odległość strzelać. Już nawet dostałem hity, widzowie, pierwsze. Patrzcie to, ja go idę dojechać. Kozaka. Ale przebili mi wszystkie opony. To jest to jedyna rzecz, którą mogą zrobić. Ale żeby też nie było tak łatwo, widzowie. Patrzcie teraz to. Odpalimy sobie dodatkowe haksy. Widzowie, szybko biegi, odpalamy. Odpalamy sobie fast runika. I moi drodzy, patrzcie to. Rozwalam ich po kolei. Jeden, drugi, trzeci. Nie słychać tylko dźwięków broni, jak z nich walę. Patrzcie to. Bum. Bum. Widzowie, leży. Oni, widzowie, leżą. Oni po prostu dostają instant hita ode mnie. Nie ma nawet jak na to zareagować. Realnie. Patrzcie to, ktoś do mnie wali tam z tyłu. O Boże, ich jest dużo tam. Patrzcie to. Dostał w mordę jeden. Drugi. Oj, i z góry jest jeszcze. Za bardzo się podjarałem, za bardzo się podjarałem. Biegnę na checkpoint. Wyłączę sobie to wallhacka. Tutaj ktoś jest, widzowie. Rozwalam go. Rozwaliłem. Tam jeszcze na górze ktoś jest. Mają dobrą taktykę, widzowie. Patrzcie to. Ha! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Walą do mnie, walą do mnie, widzowie. I leży jeden. Leży drugi. Leży trzeci. Leży czwarty chyba. Prawie. Tam jest jakiś gość na górze. Leży. Dobra. Patrzcie teraz to. O nie, ktoś mi wali w głowę. Walą mi w głowę. Leży, leży drugi, leżą! Widzowie, jak zapytacie mnie, jaki oni mają cooldown na respawn, to jest on bardzo mały, ale bardzo chciałbym dojechać w tym momencie do drugiego checkpointa, który, moi drodzy, znajduje się, uwaga, uwaga, grande finale, na antenie Hollywood. Tam jest drugi checkpoint, moi drodzy, więc przydałoby się, ale to by się naprawdę przydało tam pojechać, bo oni dostaną wtedy upgrade'y, ja też dostanę upgrade'y, więc dajmy trochę tutaj turbo. O. Patrzcie, to gość akurat wyjechał. Nie wiem, czy mi go aimbot mi go nie złapał. Dobra, widzowie, pora odpalić trochę większe haksy zaraz. Albo wróćmy do tych. Dobra, widzowie, odpaliłem znowu haksy, które pokazują hitboxy. Jedziemy teraz na nich. Jedziemy. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Jakim ja jestem cheatuchem, widzowie, okropnym. Pierdzielam się na samą górę. O Boże, patrzcie to. Leży?
Jeden, drugi. Moi drodzy, oni ogólnie dostali info, że mogą robić na mnie zasadzki zmasowane. Rzeczywiście wtedy mają największe szanse, żeby mnie dorwać, ale z tego, co ja widzę teraz, to tak nie wygląda, jakby to miała być jakaś zmasowana zasadzka. Polećmy po prostu na ten checkpoint na Vinewood, bo w razie jak zginę, będę mógł wtedy zacząć z tamtej pozycji rozgrywki. Mój ESP nic nie pokazuje. Jestem jakby samemu. Przestali się mną interesować? Użyjmy kolejnego cheata. O nie, widzowie, jednak się mną interesują trochę. Dwóch ich wyjechało, łącznie trzech. Patrzcie to. Rozstrzelany kolejny, rozstrzelany, rozstrzelany, rozstrzelany. Mam, dobra, i jadę do góry. Ale ich porozstrzeliwałem tam. To jednak była ta jedna z zasadzek, widzowie. To jednak była ona. Widzowie, w momencie, w którym dojadę do anteny nad znakiem Vinewood, powinno być wszystko ok. Patrzcie to! Gość leciał jakiś tutaj driftem. Ale ty, nie no, nie ma tak naprawdę na mnie mocnych w tej chwili. Oni muszą dostać, widzowie, jakieś bonusy, a bonusy oni dostaną od tego checkpointa, widzowie, bo teraz nasi oprawcy, nasi hunterzy mogą mieć suwy, mogą mieć super dobre auta plus karabiny. Boom! A ja wam pokażę, jakiego ja haksa dostałem, bo to jest mega mocne. No i widzowie, takie haksy dostanę. Posłuchajcie tego gościa.
Witaj, gratuluję Ci zdobycia drugiego checkpointa. Jest już powoli coraz ciężej, coraz więcej oprawców, więc zyskujesz nowe cheaty. Jest to Fly Manual, Wallhack on Aim oraz Super Run.
Jestem trzy cheaty naraz, to jest porąbane.
Życzę Ci powodzenia i mam nadzieję, że zobaczysz się na następnych checkpointach.
Ta, pewnie. No i widzowie, ubieramy kamzę od nowa i lecimy z tematem. A teraz zasada jest trochę inna, bo do następnego checkpointu nie mogę używać auta. Ale dlaczego? To odpowiedzmy sobie sami na to pytanie. Widzowie, widzicie, co się dzieje? Ja mogę sobie robić tak po prostu. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Nie, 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 nie. <laughs> Dostaję... Zginąłem. Jak pokonać cheatera? Tak pokonać cheatera. Dwa życia zostały i zaczynajmy. No i widzowie, pewnie zastanawiacie się, co ja zamierzam z tym zrobić, bo to jest prawie jak noclip. Pokażę wam, co będę robił. Patrzcie wpierw to. Potrzebuję w ogóle jakoś stąd wybiec sensownie. O ja pierdzielę, jakie to jest szybkie, widzowie, patrzcie to! <laughs> Co tu się dzieje? Jak ja zadupcam. Widzowie, i zaczynamy już oficjalnie drugą próbę! O cholera, patrzcie, co tu się dzieje. Ja ich po prostu... Nie. O wow, to było do przewidzenia. Widzowie, dodatkowo moim kolejnym cheatem też, który wyrzucił mi grę w kosmos. Miał być coś innego, ale widzowie, wracamy po crash. Widzowie, skraszowało mi grę, dlatego postanowiłem ograniczyć się do pewnej ilości cheatów. Ale żeby to było mało, to zobaczcie, co mam. Wystarczy, że kliknę jeden przycisk. Pum, lecę sobie, moi drodzy. Zobaczcie, tam są już oprawcy. I ja dopóki nie zacznę... O, przy okazji, nie umieram od upadku, jeżeli lecę na tym trybie, więc to jest mega ważne. I widzowie, mam super rana, to jest po prostu bomba. I mój challenge jest taki, że muszę dojechać do następnego checkpointa, którym jest Jutul, wyłącznie na haksach. I widzowie, ostatnie życie, czy dam radę? A, jeszcze jedna rzecz, tak wygląda, jak celuję, więc to jest zarąbiste. No i widzowie, zaczynam, patrzcie to! Lecę od razu w górę.
O nie, o cholera, leć, leć gościu, leć, leć, widzowie, co to są za haksy? Zobaczcie, jak to wygląda. Patrzcie to, bum, podskakuję sobie, jak chcę opaść, to robię hop, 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 hop. <laughs> Zarąbiste gówno, widzowie, zarąbiste. I wiecie co? Nie mogę odpalić spadochronu, więc to jest lipa, ale zrobię coś takiego. Hop, ja mogę jakoś kontrolować się? Zobaczcie. Ej, widzowie, okej. Miękkie lądowanie, ale boję się wylądować mimo wszystko, widzowie. Na razie zdupcam tak przed nimi. Zobaczcie, gdzie oni są totalnie. Ja ich unikam. Widzowie, oni też nie mają zbytnio na mnie GPS-u, więc muszą polegać na tym, co widzą. Zobaczcie teraz to. Ja zrobię na nich zasadzkę. Tylko sobie wyląduję. O, psa, o. Widzowie, zobaczcie, jak to działa. O! Wylądowałem. Widzowie, co tu się dzieje? Oni tu już są! O cholera, zdupcam, zdupcam, widzowie. Ej, patrzcie, jak wygląda ten speedramp. Ja pierdzielę, to jest takie OP. I mogę do nich walić normalnie. O cholera, o cholera, widzowie, uciekam, uciekam, uciekam. Okej, widzowie, dobra, muszę uciekać przed nimi. O ja pierdzielę! Co tu się dzieje? Muszę uciekać, widzowie, muszę uciekać definitywnie, bo oni pobrali jakieś porąbane pojazdy. I moim następnym checkpointem jest Jutul, no ale co by to był za odcinek, jakbym się z nimi trochę nie pobawił. Zobaczcie, jak to wygląda, ja pierdzielę. Patrzcie to. Yo! Ale gnój! O nie! Nie, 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 uciekaj, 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 nie w tą stronę! Widzowie, triggerbotem go. Ładujemy go. Leży. Dobra, widzowie. Rozwalamy ich po kolei, zobaczcie, jak to będzie wyglądać, jak oni będą padać. Jeden pad, drugi pad, trzeci pad. Zarąbiście i teraz zdupcamy po prostu. Zdupcamy tak, w taki sposób. Widzowie, ale to naprawdę mega komicznie musi wyglądać. Patrzcie to. Rozwaliłem gościa. Jednego. Drugi leży, tak? Nie? Czemu on nie chce paść? Okej, okej, odratowałem się. Ja na ziemi mogę używać to speeda, widzowie. Patrzcie to. Leży jeden, teraz szybko go obiegnę. Leży drugi. Obiegam go. Leży trzeci. Obiegam kolejnego. Leży czwarty. Patrzcie to, jeszcze ziomek na motocyklu jest, dojeżdżam go. Widzowie, dojeżdżamy gnoja, patrzcie to. Patrzcie to, co ja zrobiłem. Widzowie, dojazd. Cholera, nie mogłem go dojechać, był jakiś szybszy. Mój triggerbot za nim nie nadążył. Ale porąbana akcja w ogóle. Ale dobra. Tu jest. <laughs> Zabiłem go, zobaczcie. Tu chyba jadą kolejni, no tak. Dostał w mordę. Widzowie, to już jest naprawdę mega ciężkie kombo. Zobaczcie, jak to wygląda, jakiego ja mam speeda w ogóle. Patrzcie to, ja mogę sobie tak lecieć, lecieć i tyle, widzowie. Ja sobie robię... O nie. O Boże, ale jakbym przywalił w ten znak, to by się skończył odcinek. To jest moje, widzowie, ostatnie życie. Dobra. Ja nie wiem, czy oni wiedzą, gdzie jestem. Patrzcie, tam jedzie motocykl za mną. Proszę, zdejmij go, zdejmij go, zdejmij go. O ile motocykli! Widzowie, lecę za nimi, patrzcie to! Rozwalam ich! Jeden rozwalony, drugi, widzowie, też rozwalony. Jeszcze ten jest tutaj! Patrzcie to! Jak go dłubię! Pierdziele, ile ich tu jest! Dobra, ej, po prostu... O, chłopie! Widzowie, wzięli mnie, na ragdola mnie wzięli. Jeden leży, zarąbiście. Jest ich tu strasznie dużo, muszę uciekać, żeby mnie nie trafili. Nie mogą mnie trafić, widzowie. Zdupcam. Mega dynamiczna rozgrywka to jest naprawdę. Tylko Jutul jest po drugiej stronie Sandy. Dobra, o wow. Co się dzieje? Patrzcie, tam mam gościa jakiegoś na daleko. Rozwalam go. O nie, widzowie.
O nie, potrącił mnie! Rozwaliłem go jeszcze w porę. Patrzcie to. Pierdzielam się na pociąg. Pierdzielam się na pociąg, będę pociągu bronił. Widzowie, tylko on jedzie w złą stronę. Patrzcie, jak to wygląda. Mam teraz totalnie wizję na wszystko. Jeden rozwalony. Drugi rozwalony. Leży. Tu kolejny jedzie, widzowie, leży. <laughs> Jak oni się wywracają. Ej, ja mam tutaj kill streaka. O cholera, dobrze odskoczyłem. Widzieliście gościa na maczecie? Ja pierdzielę. Ej, uciekłem i zdupcam. Widzowie, teraz tryharduję tylko po to, żeby dobiec do Tojutula. Mam wywalone. O, gość. <laughs> Leży. <laughs> To jest przepiękne po prostu, jak oni tak padają jak muchy. To? Jakieś motorki widzowie jadą, ale to nie oni. Zarąbiście, patrzcie, co ja robię, ja sobie po prostu biegnę. Zobaczcie, jaki jestem szybki. O nie, proszę. Już myślałem. Dobrze, ta postać się buguje, jak ona tak szybko biegnie, przez co nie dostaje fall damage'a. Jakbym miała jeszcze dostać fall damage, byłaby lipa. I nie wiem, czy oni mnie nie zgubili przypadkiem. Mam pomysł, co byśmy mogli zrobić. Patrzcie teraz to, patrzcie to, to jest OP. Boom! Lecimy sobie tędy. Hop, widzowie, do góry, do góry. W sumie mógłbym być cały czas w locie, bo i tak oni, wiecie, nie będą mogli mnie zaatakować. A dopiero po tym checkpoincie ja dostaję nowe cheaty. A, tylko że ja się tak nie przesuwam. Jakie to jest gówno, widzowie. Yo, ale mogę zrobić tak. Co jest, widzowie, grane? Ej, ja się tym bawię. Przepraszam, ale jest to po prostu zarąbiste. Oni już wiedzą, gdzie jestem. Ja pierdzielę. Ale zrobiłem lipę. O, patrzcie to, patrzcie to. Patrzcie to! Udaje mi się przedostać do Jutula chyba. Co jest? Tym trybem jakimś latającym. Tylko nie rozwal się, nie rozwal się, nie rozwal się. I hop, teraz do góry lekko, teraz w dół i teraz do góry i widzowie, lądowanie z telemarkiem. Tak, teraz będzie okej. Muszę to zbugować tylko. Dobra. Jest. Żyję? Nie dostałem fall damage'a. Mam, widzowie, Jutula, mam drugi checkpoint. Mam to. Mam, mam, mam. Ale przy okazji, ludzie, którzy mnie gonią, będą mieli też o wiele lepsze bronie plus auta i helikoptery. Okej, widzowie, to prezentuje się następująco. Ja z totalnym wallhackiem. Zobaczcie, jak wygląda ten gość, jak podejdzie do mnie blisko. Robi mi się na nim taki hitbox, to jest porąbane. I widzowie, oni mają do dyspozycji helikoptery, ale nie mogą używać rakiet ani cięższego uzbrojenia. Widzowie, czy ja dam radę? I pytanie do was, czy mogę mieć jedno następne życie? Myślę, że chyba mogę, bo łatwo mnie zestrzelą. Więc teraz próba definitywna, czy uda mi się to zrobić, widzowie? Raz, dwa, trzy, start! Bum! Wpierw wylatuję wysoko totalnie. Chcę uniknąć helikopterów za wszelką cenę. Okej, okej, okej. Zarąbiście. Lecimy cały czas, lecimy. Mój następny checkpoint to checkpoint w Paleto. Proszę tylko nie rozbij się, muszę pobugować to znowu. Hop, hop, hop. Najlepiej jakoś wlecieć na jakieś miejsce takie. Okej. Widzowie, ja staram się, ale patrzcie, oni latają pode mną. Oni totalnie pode mną latają. Ciężko jest strasznie pobugować to. Ja pierdzielę, mnie przejechał. Przejechał mnie helikopterem. A widzowie, jako kolejny cheat odpalam sobie no ragdoll, żeby po prostu nie było takich sytuacji, że muszę jakoś hamować przy lądowaniu, więc widzowie, bum, zaczynam, mam wydupcone totalnie. I zmieniłem sobie trochę toolset broni, bo patrzcie co, rewolwer, ver2 i zobaczcie, ja już widzę tych ziomków tutaj, bo ruch uliczny również jest wyłączony. Patrzcie to, jest jeden tutaj. O, strzela do niego moja postać, zobaczcie to. Bum, bum, leży, rozwaliłem go.
<laughs> Jak to w ogóle wygląda ta gra teraz śmiesznie. Oj, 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 widzowie, tam coś do mnie ładuje. Tam są helikoptery już, widzowie. Oj, oj, oj. Oj, widzowie, muszę jakoś uważać na ten helikopter. Jakbym go zdjął, to by było najlepiej w ogóle. Patrzcie, widzowie, tam jest gość, który do mnie wali. Bum, bum i leży jeden, ale mam low HP, mam low HP straszne, widzowie, mam low HP straszne. Muszę uciekać, muszę uciekać. Tylko rozglądnę się, oni zostali z tyłu, widzowie. Oni totalnie zostali z tyłu. Ja sobie zrobię przegrupowanie na tej mleczarni. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja pierdzielę. A właśnie, jak mam no ragdolla, to mogę zrobić coś takiego. Hop! Widzicie, widzowie, jak teraz szybko się przemieszczam? A, no i tak, jako że mają... Patrzcie to, bum, leży. Oj. Zostałem zabity. Zostałem, widzowie, zabity! Ostatnia próba. Teraz serio ostatnia. Widzowie, znowu pokonfigurowałem swojego cheata i teraz ostatnia, ale to serio ostatnia próba lamera w tym odcinku. I aż mi zaczął lagować fivem, gościu, tak to Aha, fivem mi laguje ze względu na to. Gdy brat mówi, że ma następny plan, ja znupcam! <laughs> Co tu się stało? Gość wjechał totalnie we mnie. Patrzcie to. F1, rozwalam go. Bum, rozwalony. Widzowie, ja tylko kliknę prawy przycisk myszy, mój aimbot totalnie kasuje wszystko. Tu ktoś jedzie, zobaczcie, takobusem. Hop, kasujemy go. Kasujemy typa. Jeden, drugi. Jeden skasowany, drugi skasowany, trzeci skasowany, czwarty jeszcze żyje? Oj, widzowie, nie mogę go rozwalić. Skasowany. O ja pierdzielę! Samolot we mnie wyleciał! Dobra, ty! Tam jest helikopter, muszę go, widzowie, zdjąć, to jest chyba ten sam helikopter. Patrzcie to, czy ja podlecę do niego na tak blisko? Patrzcie to, walę do niego z tego, z heavika. Ja pierdzielę! I on się dymi cały chyba. O nie. Widzowie, oni są totalnie bezużyteczni, gdy ja mam tą broń, tą umiejętność, widzowie. Na dobrą sprawę, jakbym się tak szczerze postarał, mógłbym przejść do następnego checkpointa, ale czy to będzie miało sens? Ja chciałbym się jeszcze, widzowie, z nimi pobawić trochę. Przecież ten rewolwer to tak wymiata. To jest naprawdę szok. Dobra, zdupcam, patrzcie to, jaka prosta w ogóle. <laughs> Oni mnie nie dogonią, nieważne czy lecieliby, widzowie, na jakimś noclipie czy nie, to oni by mnie i tak nie dogonili tutaj. No zobaczcie, jak to wygląda. No chyba że zaraz wlecą we mnie jakieś samoloty, ja się to nie będę spodziewał. Ale zobaczcie to, no jak ja szybko jadę. Jadę. Biegnę. To są, widzowie, dopiero cheaty zarąbiste. Pod prawym przyciskiem myszy mam tutaj tego wallhacka, dodatkowo trigger bota, jakieś inne rzeczy. O, jedzie ktoś, patrzcie to. O, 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 wyskoczył, ale nie rozdupcyłem go. Teraz szybciutko. Aiming, widzowie, nie trafiłem go. Patrzcie, co leci na mnie. Proszę, rozwal go. Oberwał na pewno. Oberwał na pewno, ale jak bardzo. Swoją drogą, ostatni checkpoint. Widzowie, sklep Paleto, zapomniałem wam o tym powiedzieć. Widzowie, na koniec, żeby wam pokazać, jak bardzo OP są te cheaty, to pokażę wam, jak chłopaki wjadą mi do sklepu. Panowie, czy mnie słyszycie? Możecie ustawiać się po wpierdziel do tego sklepu. Patrzcie to, jeden leży, drugi leży, trzeci leży, czwarty leży. Piąty leży, szósty leży. Tak właśnie działa ten aimbot, widzowie, i to są trupy. I oficjalnie wygrałem, ale przegrałem ten odcinek. Jak tak, widzowie, skończmy to tym zgonem. Dziękuję bardzo, że oglądaliście ten film i zapraszam za 2 dni.